Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Każda ważniejsza postać w Nowym Testamencie ma swój starotestamentalny odpowiednik. Tak na przykład nasz Pan Jezus Chrystus ma przeobfitą liczbę osób, które zapowiadały Go w Starym Testamencie. Począwszy od Melchizedeka, po Samsona, Dawida i tak dalej, ale także taka znacząca postać jak święty Józef ma swojego odpowiednika w Księdze Rodzaju. Kościół Święty czci świętego Józefa tradycyjnie w środę, dlatego warto dzisiaj też opowiedzieć sobie o tym patriarsze, jak tenże patriarcha ze Starego Przymierza, który nie splamił się z żoną Potyfara, który także miał prorocze sny i w ostateczności także zakrólował nad Egiptem, miał zapowiadać świętego Józefa, który wedle słów świętej Ewangelii, mimo tego już żadnego słowa nie wypowiedział, ma wydane świadectwo, iż jest on mężem sprawiedliwym, co się tłumaczy jako świętym. Właśnie zacznijmy od początku. Tenże Józef Egipski nie splamił się z żoną doradcy faraona Potyfara. Tak samo o świętym Józefie jest wydane to świadectwo, że nie współżył on z Najświętszą Maryją Panną. Ten Józef w Egipcie miał sny, dzięki którym mógł zostać wyswobodzony z więzienia i z więzów, którymi niesłusznie był spętany. Święty Józef także miał sny, dzięki którym przyjął Najświętszą Maryję Pannę, nie oddalił jej, mimo tego, iż nie rozumiał, w jaki sposób Bóg mógł zadziałać jej w łonie tak, że stała się ona brzemienna bez sprawy mężczyzny. Natomiast drugi taki moment to jest oczywiście, kiedy anioł ponownie ukazuje się świętemu Józefowi i nakazuje mu zabierać świętą rodzinę do Egiptu i uciekać przed Herodem. No i zobaczmy, że jeden zostaje uwieńczony ziemskim królowaniem, jest zastępcą faraona i tak naprawdę jest synonimem tego, do czego prowadzi wierność Bogu, czyli do obfitości, do szczęścia, czyli można powiedzieć do poniekąd tego raju w tym starotestamentalnym obrazie tego wszystkiego. Natomiast tenże Józef Sprawiedliwy zostaje ukoronowany tym, że w niebie, jak to go zresztą też i Święty Kościół czci, jest zarządcą wszystkich posiadłości pańskich. Jest w szczególności tym patriarchą, do którego powinniśmy się zwracać w naszych szczególnych potrzebach, jest obrońcą Kościoła Świętego, bo i Chrystusa jego głowę obronił, ale także warto zauważyć jest to, iż nawet Ewangelie nazywają Józefa ojcem naszego Pana Jezusa Chrystusa, mimo tego, iż wiemy, że nie jest on jego naturalnym, cielesnym ojcem. Skoro Chrystus ma ojca w niebie, to zobaczmy, do jakiej wielkiej godności został wyniesiony owy święty Józef, mąż sprawiedliwy, czyli święty, do tego, że nawet Syn Boży zwracał się do niego na ziemi Ojcze. Zatem Józef jest takim symbolem wierności Panu Bogu, wierności Jego natchnieniom, ale zarazem też tej pokory, cichości i sprawiedliwości, która powinna rodzić się w naszych sercach tylko właśnie po to, aby wydać ten plon w postaci naszych dobrych uczynków i sprawiedliwości, która prowadzi nas do nieba. Bo tylko święci będą zbawieni.